Witam was widzowie już w piątym odcinku Daily. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i oczywiście wpisz kodzik matizyt w sklepie Fortnite. W dzisiejszym odcinku przetestujemy nowego skina bizabelle. Jest to darmowy świąteczny skin, którego możecie odebrać przez Epic Launcher. Żeby nie było nudno, to zrobimy sobie jakiś challenge, a mianowicie dzisiaj będę mógł grać tylko i wyłącznie niebieskimi broniami. To tyle ze wstępu, zapraszam was do oglądania. Dobra widzowie, ja już jestem oczywiście w gierce. Polecimy sobie na jakąś spokojną miejscówkę. Myślę, że znowu polecimy sobie tak jak w poprzednim odcinku tutaj, albo może na Jonesowie, bo tutaj jest, e, jak to się nazywa, ten safe taki. Jezu, złota pompa. Nie mogłeś mieć niebieskiej. Ten ziomek to jest chyba... Boty nie strzelają do mnie. To musimy wziąć auto i uciekać stąd. Dobra, musimy stąd uciec. Gdzie to było, widzowie? Gdzie był ten safe? Tu to jest, Jezu, pomyliłem totalnie miejscówki. Dobra, jedziemy tam. O, jest jakaś nie... Nie, dobra, to potki. Dobra, nieważne, mam harpun. Harpun to w sumie nie jest broń, ale możemy to zaliczyć jako broń. No i mamy niebieski, ja pierniczę jakiś... Co to jest? Śnieżkownik? Widzowie, to wróciło w ogóle do gierki. Mi się wydaje, że to właśnie dzięki temu skinowi. W ogóle nie wiem, jak oceniacie tego skina, ale według mnie jest, jest nawet git. To trochę mnie te włosy irytują, ale dobra, mniejsza z tym. Takie dziwne włosy ma. Oczywiście cały tutaj zimowy update, który wszedł do naszej gierki, jest y, fajny. Mam nadzieję, że uda nam się spotkać na y, tym odcinku tego Mikołaja śmiesznego, bo nie wiem, czy wiecie, ale od wczoraj jeździ on po mapie. Y, właśnie to, co wam mówiłem na odcinku z nowości tydzień. Dobra, no nie tak tydzień temu, bo to w poniedziałek było. Dobra, tylko sto metrów. Myślę, że się powinno udać. Zabiję tych y, chłopów śnieżkownikiem. Niebieska. Dobra, niech się bawi. Ja biorę tego, tego, tego. Lecimy otwierać safe, widzowie, bo to jest najważniejsze tutaj. Bierzemy grubego. Otwieramy sposobem. W ogóle nie wiem, czy... Ja chyba wymyśliłem ten sposób, z tego co widziałem. Pierwszy go żyłem na polskim YouTubie, więc mam nadzieję, że potem nie... Ja w ogóle co jest? On mi mógł zginąć na rękach wtedy. Dobrze, że ten chłop tak... Właśnie jak się... ja prawie zabiłem tego drugiego. Ale byłbym takim wykrętem, gdybym to zrobił. Dobra, oczywiście mamy tutaj dużo niebieskich broni. Jedyne, co mnie martwi, to to, że nigdzie i totalnie nigdzie nie widzę żadnej pompy. Idziemy kiblem i lecimy do strefy. Dobra, mamy tutaj auto, może się to uda. Jak znajdę pompy, to będzie dobrze i nawet jesteśmy w stanie wygrać gierkę. Bo w sumie taki jest nasz cel na tym odcinku, na tym challenge'u i tym wszystkim. Więc musimy wziąć auto, dojechać jakimś cudem do strefy. I oczywiście yy, znaleźć jakąś pompę. Jak znajdę pompę, to już będzie wszystko git. To jest jedyne, co teraz, czym się teraz martwię, o tą pompę, bo mamy trzy apteczki, więc strefa nie powinna to być żadnym problemem.
Ten problem, jaki tutaj yy, jest potencjalny, to to, że nie umiem wyjechać pod górę. Oczywiście mogę jeszcze łowić ryby, ryby. Myślę, że łowienie ryb będzie trochę O P. Czemu ja nie jadę drogą? Co jest ze mną nie tak? Dobra, jeszcze jadę, jeszcze jadę. Ja, dobra, leczymy się, nie chcę potem zginąć głupio. Mam trzy apteczki zresztą. Tam się klepią, ale nie zamierzam się w to włączać. Po prostu pojadę sobie do strefy. Drogą oczywiście, bo nie mam zamiaru się znowu wlec przez te góry czy inne. Tu jest, tu jest safe. Dobra, jedziemy tam. Ty, bo ja w strefie dalej. Dobra, on jest... Dobra, jego zabijmy, no. On jest Freaksem. Gdzie? Dobra, nie jest Freaksem już, bo już leczył. Czy dalej jest Freaksem, ale nie dla mnie, bo nie... Bierzemy sobie tutaj... W ogóle te bomby zimowe są. Nie no, tu kolejny. Widzowie, co tu się dzieje? Dosyć dużo maców jest. Dobra, nie, nie. Ja uciekam, ja, ja, ale on mi zniszczył opony. Dobra, nie jadę tym. Gdzie ta pomagier? Nie gadajcie, że go pozabijali. Tu jest wszystko zielone. Błagam, nie mówcie, że nie ma riftów, że te tunele zużyły wszystkie rifty. Jezu, serio, nie ma riftów już. Widzowie, zaraz załamię. Dobra, przetestujmy ten gra. Aha, czyli leci kulka, ale ona y, normalnie wybucha. Jezus, nie. No i patrzcie, już teraz do mnie pół serwera strzela. Ja pierdzielę, jestem w dupie. Nie mam maców, nie mam broni. Jestem w dupie. Musimy jak najszybciej znaleźć pompę, bo macy to sobie jeszcze dozbieram, ale teraz pompę muszę znaleźć. Nie no. Jest! Dobra, mamy to! Ale dostał heada. Kolejny, nie no, chłopie, weź stąd idź. Mamy Spidermana. Nie no, miał wszystko fioletowe, kurde. Nie mogę niczego podnieść, oczywiście ja to mogę wziąć. Bierzemy to, to się przyda. O, widzicie, tam jedzie ten bus, jedzie bus. Czyli udało nam się spotkać na odcinku tego busa. Więc jest spoko. Oczywiście już. Ech, muszę się leczyć od nowa. Musimy zabić jakiegoś jędrka, który może mieć normalne bronie, bo zabiliśmy jednego pięknym strzałem w łeb, ale nie miał pompy niebieskiej. Gdyby on miał pompę niebieską, to widzowie teraz bym tak samo zbierał macy, ale zaraz by się zaczął, zaczęła taka destrukcja. Nie no, naprawdę. Mordo, weź się ogarnij. Patrzcie, teraz mi nie da żyć. Patrzcie, co się dzieje! Co to jest? Jakimś szczepiakiem mi tu nawala, co jest? Dobra, aktualnie nie wiem, o co chodzi w tej grze. Spider-Man, no halo, halo.
Mam ogólnie dwa H P i sobie lecę Spider-Manem. Czy to jest najlepszy pomysł, ale nie no, animacje trzeba widzowie pogratulować. Pomimo że item jest czasami wielewiarski, to naprawdę animacje są mega git. Ale P M w tym sezonie, no patrzcie! Już tu mi idzie dwóch. P M w tym sezonie jest ewidentnie za silny i to musicie przyznać. To jest w ogóle niezbalansowane w tym sezonie. Jest jeszcze snajperka wybuchowa, co to jest? Nie mam ammo. Nie patrzcie, ja nie mogę nic zrobić, bo nie mam maców, nie mam niczego. Jeszcze jakiś śmieć mi od ten... Tą snajperką strzela. Nie mogę nic zrobić, totalnie nic. Nie mam pompy i to jest najgorsze. Co ty tu robisz? Błagam, powiedzcie, że on jest jakimś botem i ma niebieską pompę. Co? Dobra, super. Je jest, dobra, zabiję. Nie no, patrzcie, jaki on ma lód, wy to widzicie? To jest, widzowie, żart. W tym momencie to, co ten chłop ma w ekwipunku, to jest żart. Widzicie to? On miał wszystko złote. Złoty granatnik, złotego tego, tego, złoty, yy, złotego P M A, koronę. Przecież on był tak dorąbany, on se wszystko miał. Ale dobra, ja mam koronę. Ale ja nie mam dalej pompy. Dobra, łatwo. Błagam, powiedz, że mieć. No nie no, złota pompa, ty sobie kuźwa, gościu, żartujesz? Że mi tu ze złotą pompą biegasz? W ogóle, jak ja dostałem tyle H P? Ja dostałem H P za fraga, czy mi się zdaje? Musimy, dobra, ja mam taktykę, musimy wyjść na high ground. Sprawdzić z high groundu do niego. Patrzcie, już ucieka. Czemu ja mam złotą snajpę? Ej, ja tego nie... Co jest? Nie chcę mieć tej złotej snajpy, nie mogę jej mieć nawet. Czy on serio siedzi w strefie? Czy jego tam już po prostu nie ma? No jego tam nie ma chyba, ale jakim cudem? Jak już... Co? Ja widzowie, aktualnie to... Trochę wody z mózgu, to się da, no da się zniszczyć, ale nic nie dropi, kurde. Tu też nie ma żadnej... Tu jest ten typ. Nie no, też złota pompa.
Dobra, dostałem od niego jakąś pompę za miliard. Oczywiście już mi tu biega ze złotym taktikalem. Jedne. Do kraka już, patrzcie. Tamtego trzeba jeszcze załatwić. Jezu, no jakiś... Zabił go. Bardzo dobrze. Krak? Jesteś mój już, typie. Dobra, może jeszcze, jed jed jeszcze jednak nie. Ja pierniczę, widzowie, co tu się dzieje? Jest, mamy to! Let's go! Ja pierdzielę, co to było? Jak ja to wygrałem bez pompy, widzowie, całą grę bez pompy grałem. I to dosłownie całą, w ogóle nie miałem pompy.
I, I do my dance while I'm counting up the bands. Bad bitch with me while we speeding in the Jag. All I see is blue, but really not sad. I just signed a deal, now I'm richer than your dad. Hey, yeah, counting up, counting up, counting cash.